Na dwóch zielonych polach będzie jackpot, myślę, czy na jednym. No bo chodzi o to, że jak ktoś wylosuje tego jackpota, to wtedy jest jeszcze kręcenie na drugim kole fortuny tych lepszych nagród. Ale w sumie jackpot powinien być imo na jednym. No na tym jackpocie będą najlepsze nagrody. 1v1 z widzem o stówę, jak widz wygra ma stówę, jak nie, to nic nie traci. 100 zł blika, pamiątki z Chorwacji, magnesy z Japonii, limitowane nagrody i tak dalej, nie? Co uważam jest fajne. 250 zł to trochę dużo, kurde. Według mnie full combo, o full combo będzie.
Brusik, gramy, gramy. W ogóle Brusik, twoje multikonto na Fizie jest, zobacz nick ten Fiza.
<laughs> Widzę, widzę. Ile teraz koło fortuny kosztuje? 98 tysięcy. No na pewno będzie droższe. Ile macie punktów? Ile masz, Travis, tych punkcików na przykład?
UFO dla widza. Brusik, daj order na reda naszego. Wizja, wizja.
Jaka ranga?
No dobra, powiedzmy, że nazbierałeś 30 tysięcy punktów.
Sraka na twojej mordzie. Taka ranga, sraka.
Ale co jak nazbiera mi 300 osób te 100 tysięcy punktów i każdy będzie chciał koło wykupywać?
Kurwa, jeszcze jak nie wiesz jaka, to idź do kibla i sprawdź, kurwa. Albo w lustro spójrz.
Nie? To jest problem. Zostawię cenę koła fortuny. Ale będzie opcja, że za dwa subiki, nie? Będzie możliwość zakręcenia.
Pamiętaj, Wukong bije dużo i ma second winda w runach. To tak nie jest Kayla top. Bo jeszcze był Wukong. Cofnij do bazy, bo on cię wyjebie jednym combo. Powaga.
Wiem, już cofam.
On użyje E, W, Q i cię zajebie. Bej tego na Fiza. Top tam w ogóle jeszcze jest na plecach. Uważaj, Bruce. Dobra. Nie, Fizz nie wyklika.
Ja pierdolę, no ma też shielda, no.
Wyjebał się. Padnie, padnie, zostaw go już. Masz expa z tego. Daj po prostu bombki. On nie ma flasha, tak cię zabije. Graj na czas, żeby marnował czas po prostu taloniarzem, no.
Ja pierdolę, co tu się stało. No ale na przykład na Twitch jak będę streamował, to będzie koło fortuny, nie?
Leży.
I tam ludzie punkty mają na nie.
Oj, się wypierdolił Fizz. Rób w tej grze po Serafku drugi item Frozena po prostu, masz Shurelyi. Ibo, odda w chuj. Wukong i Talon ci będę gankować. Plus masz tego manę, pod apeki i pod haste'a.
Dobra.
Po prostu pchaj wave'a i cofka do bazy.
No on frizuje ciągle.
No to poczekaj jeszcze, poczekaj, poczekaj. Next wave'a.
Niech tankuje to.
No problem jest taki, że second win in the shield jest tak OP, że to jest chuj, no.
Daj teraz dwie bobki z wave'a i spierdalaj już. Zostaw, no jak będzie freezował, zostaw po prostu. No. Już to zostaw, zostaw. No jak będzie freeze, idź do bazy. Z bazy po prostu wrócisz. No zobacz, nie będzie freeza. Widzisz, Brusik? Jeszcze dam tą gierkę dobrze? Ufaj. Nie ma freeza. Małpa się obsrał. O to chodzi.
A nie weź przypadkiem streamerów na Twitchu? Jak streamerów na Twitchu? No na Twitchu też będzie za punkty, no. Podchodzę.
Top tower defujemy. Ile może expa? 160, dobra. Dobra. RK? Kurwa, Bruce. Bo zabijesz go, no.
Nie.
Ja pierdolę. Po prostu uciekaj, uciekaj. No w chuj się nie opłacało.
Torki. No kapa dostałem, no nie wiem, przepraszam ciebie. No tutaj słabo zagrałem. Zagrałem jak najgorszy gad. Przybrzydły. W ogóle widzowie, kupiłem sobie leki na głowę, mam szampony, wszystko. Mam nadzieję, że mi pomoże, zniknie łupież głowy. W sumie to nikt nie pytał.
Dopuszuj to i nie bij się z nim. I gramy tego. Grapsy. A bota już podkusiło.
Zapomniałem nazwy w sumie szamponu. To jakieś... No mam jakiś... Jeden na noc?
Dobra, Bruce, puszuj i gramy grapsy.
No. Jeden na noc smaruję, a drugi szampon.
Talon jest na bocie.
Derkos to jest gówno straszne. Nic nie daje. To jest szampon dla ludzi, którzy nie mają problemów ze skórą na głowie. Ja potrzebuję szampon na receptę z lekiem, z jakimś aktywnym, który...
Talon dalej w bocie, dobra.
Ja używam Derkosa od 3 miesięcy i ani trochę mi z łupieżem nie pomógł.
Ej, bij go, bij go teraz. Podchodzę. Użył W. Goń go, goń go, Bruce. Pamiętaj, żeby na kapa, żeby się bierkować zaraz. Dobra. To jest prawdziwy, czekam aż ten, bomba pyknie. O kurwa, Erku siebie. Czekałem niepotrzebnie, miał flesza. Nie greeduj po niego.
Ja pierdolę!
Odpuść. No mówię ci, nie greeduj.
<laughs> To nie jest kurwa...
Jeszcze flash w plecy.
To nie jest clip farming, to nie jest clip farming. To... Ja wiedziałem, że ten Wukong nie ma wizji tutaj i się nie spodziewa. To nie jest, widzowie, clip farming, przyrzekam.
Nie bij się, Bruce, no kurwa, nie bij się.
No dobra, no.
Bo mnie się po prostu pierdoli. Naprawdę, to co odpierdalasz w tej grze. Non stop. Flesze, bombki i kurwa, nie wiem, jakiś amok tego. Zjeba. Nawet nie, że wojownika. Nie goń go, Bruce. Bierz wave'a pod towerem, bierz wave'a, nie goń go, daj mu po prostu puszować to.
Wiesz, jak masz łupież, to bakterie ci same na słuchawkach osadzają? Co? Na pewno. A wiesz, że łupież to jest martwa skóra?
Idę w tego Wukonga zabić. Weź go bejtuj, bejtuj go!
A wiesz, że mój stary to...
Erkuj siebie po prostu. RK w siebie, RK, RK! Bo knock up. Dobra. On już nie żyje, zostaw go, Bruce, zostaw go. Nie żyje. I gramy top towera. Mamy grabsy, pójdzie łatwo. I tower do końca cały, zaraz erkuję go. Dobra, do końca cały tower.
Mogę ci dać expa w ogóle?
Nie, mam full level już, jak można się spała. Mam dziewiąty.
Dobra, ja się cofnę.
Kupuję Janki od razu, bo mamy tego. Buty wygradę. Super.
Miałem dużo pieniędzy.
Ile masz tego expa? Bruce, topa, topa idziesz.
Spoko, Kasyn.
Po golemach mam expa na level upa. Blokującego. Poczekaj, golemy zrobię, no. Podejdź tutaj.
Kurde, mam...
Weź stój, Bruce, obok stój, do. Daj mi expa.
No.
Jeszcze chwila. Wtedy biję małe. Teraz daj. Możesz? Możesz, no.
Tak.
O. No widzisz. Ja twój pasyw lepiej znam niż ty sam. Na tym Zileanie.
No jak ja nie gram z Zileanem.
Też nie gram z Zileanem, ale gram z Zileanem w teamie, więc wiem, jak działa Zilean. Jakby wiesz, grając z czymś też się go uczysz. Nawet nie, to właśnie ludzie chyba nie grając. To jest proste. Ale nie dla ciebie. Drugi item Frozena. Powaga, Frozen.
Dobra, no już pamiętam.
Top Talon, cofaj, cofaj. RK? Dobra. I do bazy, i do bazy po prostu, Bruce. Baza, baza. No tam nie stój, nie masz erki. Po bazie dawaj na bota od razu, topa tak nie ma co grać. A to czekaj, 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 mapy. Nie, nie, idź topa, idź topa, idź topa. Idź topa, bo do ma Drake'a. Jakby Drake był up, to idziesz bota. A jak go nie ma, to nie idziesz. I jest czulera. Oj, ten bot, kurwa, ciężki jest. Sivira włazi ręcz Kayle. Talon nie żyje. No, nie mam butów.
Mam ją. Dobra, może żyje. Żyje. Pamiętaj Erkę Wukonga, nie bij się z nim. Dobra, idź do bazy, bo talon top idzie. Pod towerem cofaj, Bruce, pod towerem, bo ci złapie tutaj taloniarz.
Nie zrobi mi nic.
No dobra, jak się wiesz, to twoja wida. Luz.
Teraz się powinno czyścić nauszniki alkoholem jakimś? Nie wiem, czy jakiś plastik jest
Spuszuj to i gramy Drake'a. Czy gramy Drake'a, Towera i Drake'a.
przyjazny do rozmnażania się zarazków. Siema, Dremu.
Uważaj na krzaki. Jakaś Kayla albo nie wiem. O, właśnie Kayla idzie. Z wizji. Jakby co jej nie slowuj, no ma buty Swifty. Mnie podspidujesz. Żeby dopaść Kaylę. Zaraz tam podejdę. Nie bij się z nią. Daj mi speeda. Bruce, speeda na mnie. Wejdę, wejdę. Cofka, cofka. Talon wskoczy? Daj mi speeda. Masz ult up cały czas. Dobra, cofaj, cofaj. Reka na siebie? Dobra, może być. Speeduj. Ona padnie, ona padnie. Cofka, cofka. Dobra. Speeduj. Go to Drake'a, Drake'a weźmy. Nie gońmy, weźmy sobie Drake'a, Drake jest safe. Ja jestem malakiem, nie range, żeby ich dogonić. Dawaj Drake'a, Bruce, Drake'a. Od góry jest talonik. Nie, był.
Kurde.
Dobra.
Ile minionów tutaj straciłem.
Czemu gram z posterem jak frajer? A czemu nie?
Idę w topa po Talona. Poczekaj, poczekaj. No, slowuj, slowuj. On sam padnie. No dobij go, dobij dziada. Daj mi speeda.
To nie ma znaczenia, widzowie, czy mnie ktoś boostuje.
Dawaj na tego Heralda.
Jeśli odbiję Mastera z Dawidsonkiem nawet, to i tak z niego spadnę, jak nie będę grał na tym poziomie. Proste, na przykład X-em, tak? Wbił też z Dawidsonkiem Mastera i spadł do Emeralda.
Topa weźmy, topa spuszujmy. I po topie gramy bota. Atakana. Weź małe, ja wezmę kanonka. No. Bombka wybuchnie. Dobra, baza, baza.
Ile expa potrzebujesz?
500, dawaj do bota. Bruce.
No, poczekaj, no. Frozena,
Talon jest w bocie.
dofarmiam Frozena. Teraz mogę.
Tu po prostu go Atakan. Leży. I do końca Atakan leci. Dawaj Bruce Atakana.
Ja pierdolę.
Bruce i do mida, bo jest Wukong i Vayna, też tam idę. No nie goń, bo chuj tego niż drugiego killa. Padnie w ogóle ten talon? Dobra, padł przynajmniej, dobra. Może być. Pierwszy flash, gdzie jest kill? Dawaj na mida, dawaj na mida. Musimy zadefować, bo nam napierdalają cały czas. Mamy braki, no, w kadrze. Nie gońmy ich, nie gońmy, to jest Kayla z Vayną. Gramy Reda naszego, Reda. Reda kogo chcemy. Tu będzie Wukong. O, jest Wukong. To klon. Speeduj, speeduj. Luxa prędzej można, ale też nie. Nie, nie, nie. Nie ma co, nie gońmy, nie gońmy. Nie gonimy.
Idę po buty.
Dawaj topa w Kayle. Możemy zabić.
Już tylko cofnę, mam loa. To sobie dwa kontrolki.
To tylko poprzepcham. Gramy topa, Bruce, dawaj topa. Po tą Kayle, zabijemy.
Idę. Mam 300 expa.
No to dasz mi. Ja mam ile? Nie, brakuje mi 700. Gramy do Kayle, gramy Kayle. Ona nie żyje. Masz slowa cały czas, dobra. Go top, go top. Topa, recall, Drake. Potem gramy do bota tier dwójkę. Top, top. Tower, postaw do końca. On padnie i tak bez minionów. Luxe. Baza. Baza, bo Kayle tak wstaje. Weź tego miniona, no, weź wave'a.
A pa, jak pomyślałem, żeby ci nie przerwało.
Dobrze, dobrze. I dawaj teraz do bazy. Teraz baza. Tego taloniarza trzeba naklepać.
Dobra, ja zostanę z tą Sivir. Wy sobie poradzicie.
Bruce, cofnij.
No po co?
A pokaż ty tylko zostać tam. Nie byś chyba nie ma sensu. Dawaj bota, szybciej gramy tego, towera na bocie. Cofaj do bota, pushuj wave'a, gramy tier 2 na bocie. Gramy bota, tier dwójkę. Mamy tego Drake'a, dobra. Push. I tier 2 na bocie. Jeszcze nie ma Barona. Szybko, bo Kayla pushuje topa. Musimy śpieszyć się z tym botem. Chyba Sivir idzie topa, to git, Sivir meczuje. O ile nam nie padnie ten Sivirka, to git. Nie bierz go tego Heralda, nie bierz go, on sam uderzy. No, no, czekaj, czekaj. Dawaj do mnie, Brusik, dawaj do mnie. Jeszcze nie erkuj, nie ma sensu. Dobra. Kayle tutaj nie ma. Bo zabili Wukonga. Wezmę towerka. Healowanko. Daj mi erkę, jakby co? Wchodzę. Ona już nie żyje, nie żyje. Dobra, git. Cofka, cofka. Nie mamy Sivirki, nie mamy też niczego teraz. Padł tier 2, to jest wystarczające dla nas. To nas zadowala.
No i git.
Wezmę jeszcze tą falę.
Ale po co?
Po item.
Tylko nie wyjeb się. A, Sivir się wyjebie, od Talona. Nie padła. Gonimy go, Talona, gonimy. Nie żyje, nawet nie ma gdzie uciec. Go po prostu Baron, Baron.
No.
Baron i mamy end gierki. I kolejne RPG do przodu. To po tej jeszcze dwie będą do D2 u ciebie. Dwie do D2, 5 do D1, kolejnych 5 do... To 12 gier jeszcze do Mastera wygranych. Baza. I bida. I bota trzeba fiksować. Dawaj po prostu bota, Bruce. Dawaj bota, trzeba zabić, Kayle. Dawaj Rikl do bazy. I z bazy dawaj. No BBB. Żeby być w czas, to w Kayle trzeba zabić.
Ty, ale jak się nasz teamek słucha też, lata za mną i za tobą poprawnie, tak nie grają po swojemu. Wiedzą, że dobre decyzje są tu podejmowane.
No to dobrze, to cieszmy się. Dawaj pusha. Push, push.
Rzadko to się zdarza.
Push bota.
No Lulu gra z nami, albo to jest jakiś widz Polak, albo...
Nie jest Polak. Po prostu gracz supportu dobry. W miarę dobry, no.
Była taka bajka jak Tajemnicze Złote Miasta.
Gramy bota, gramy bota. Tam jest stopie.
Tajemnicze Złote Miasta!
Bierzemy bota za darmo.
Esteban i taka dziewczyna Zia, potomczyni Inków.
Cały tower bierzemy.
Czytała Skippy. No nie?
Jak to tylko mnie speeduj jakby co. Ich nie slowuj. Tower, no. To prawdziwy. Zabijam go. Speeduj. Speeduj. RK, dobra. Leży Kayla.
<laughs> Ja pierdolę, co się kurwa dzieje.
Gitara. No i enda, enda. Mamy wave'a. Koniec.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie wave'a, czekaj, czekaj, nie wave'a czekamy jeszcze, no. Wave'ik, wave'ik. Teraz enda. Daj speeda. O ty kurwa Luxo.
No masz, masz.
Cwana była. Nie użyłem E. Zjebałem. Ale jest winek, dobra, klasa. Jeszcze 12 gierek. 12 winów do Mastera.
Demotek Emerald 1, pyk.
IG.
Dobry team. Dżungler, 12,5 depsów.
43 punkty dostaję za taki mecz.
Ja na supporcie więcej naruchałem.
Widzowie, nie zgadzam się z tym, dlatego że ja nie dostaję w ogóle ganków.
Nie chce mi się grać już tego lola.
Jestem zdany na laning phase tylko i wyłącznie sam na siebie. Czasami mi Dawidsonek pomoże pusznąć. Dobra, no. Mogę być gównem, no możecie sobie pisać, co chcecie, no. Mogę wbić z Dawidsonkiem 2000 LP i tak wrócę do D4.
Wiesz, nie wbijesz tyle LPK-ów ze mną, chyba żebyś mi grał od Irona. Bo wiesz, jak to działa.